Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na pyszne ciasto, delikatne, jogurtowe, z galaretką. Pyszne, delikatne ciasto. Zapraszam Was do obejrzenia przepisu, komentowania, lajkowania. A teraz już przepis na to pyszne ciacho. Potrzebne będą nam 3 galaretki, każda innego koloru. Ja mam kolor zielony o smaku kiwi, czerwono, taki różowy o smaku wiśni i o smaku cytrynowym będzie żółta. Każda z moich galaretek ma 77 gram i każdą z moich galaretek rozpuszczam w 230 ml gorącej wody. Wlewamy wodę do jakiejś miseczki i dokładnie ją mieszamy. Rozpuszczoną już galaretkę przelewam sobie do naczynia, w którym pozostawię ją do stężenia. I tak robię z następnymi. Gdy galaretka przestygnie, można ją włożyć do lodówki. Kolejną galaretkę przelewamy i pozostała nam już tylko czerwona. Galaretki już przygotowałam. Teraz należy je zostawić do wystygnięcia, a następnie wkładamy je do lodówki, aby nam stężały. A teraz przygotujemy galaretkę krystaliczną. Będą nam potrzebne dwie galaretki, one również mają 77 gram. Te galaretki rozpuszczam w 500 ml gorącej wody.
I rozpuszczamy galaretki. Teraz je dokładnie wymieszam i pozostawię do wystygnięcia. Zapomniałam dodać, że jeśli ktoś lubi słodsze desery, może do tej galaretki dodać cukier. 2-3 łyżki cukru i dobrze wymieszać. A ja w tym czasie pokroję sobie galaretki. Galaretkę pokroję w kostkę. To już w zależności jaką chcecie, czy mniejszą, czy większą. Jaka się uda. Galaretkę przełóżcie sobie do jakiegoś naczynia. Ja sobie przygotowałam tutaj naczynie. I zielone kryształki spadają. Tak samo będę robiła z pozostałymi galaretkami. I te kryształki też lądują tutaj. I pozostała mi ostatnia galaretka. Zobaczcie, jaki fajny patent. Można tylko tutaj tak sobie szpatułką podważyć tą galaretkę. Ale jest. I tak samo kroimy ją w kosteczkę. Możecie kroić większe, mniejsze, to już w zależności jak lubicie. I tą galaretkę również przekładam do naczynia.
I to naczynie z galaretkami włożę teraz do lodówki, a będziemy robić masę. Biała galaretka już jest wystudzona, więc możemy robić już masę jogurtową, do której potrzebujemy 500 ml jogurtu gęstego greckiego, zimnego. Wkładamy do naczynia, w którym będziemy masę robić. Widzicie, jaki on jest gęsty. I do tej masy będziemy delikatnie wlewać galaretkę. I na małych obrotach miksujemy. Tylko chwilkę, żeby składniki się połączyły. Teraz dodam galaretki, które trzymałam w lodówce. Możemy tak ręcznie je troszkę wymieszać. Jeszcze je łyżką przemieszam. I teraz już przelewamy do formy. Jeszcze możemy tutaj również wymieszać sobie te galaretki, żeby były kolorowe. Jeśli ktoś nie ma takiej formy jak ja mam, to proponuję położyć na formę, którą chcemy użyć, folię posmarowaną pod spodem delikatnie jakimś tłuszczem. A teraz ciasto przykryję i włożę do lodówki. Najlepiej takie ciasto trzymać w lodówce przez noc, ale jeśli nam się spieszy, no tak przynajmniej 4 godziny w lodówce powinno być. A więc wkładam do lodówki.
No i kochani, wyjęłam już ciasto z formy. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym filmiku.